I ruszyły. Przez chwilę Serpension na prowadzeniu, ale tam już Rushem na czoło przesuwa się Tokatina. A nie, przepraszam, to White Lion prowadzi, a koło niego Muminek. White Lion, Muminek, Tajfun jest blisko, blisko jest Serpension, także Izalor. Później Tokatina, która troszeczkę się potknęła, Sopot i z tyłu Zaira razem z Primaverą. White Lion i Muminek. Teraz Muminek wysuwa się na prowadzenie w połowie zakrętu. Muminek, White Lion, Tajfun, Izalor, później Serpension, Tokatina i za moment wyjście na prostą finiszową. Przy wewnętrznej zarobił White Lion, środkiem Muminek. O, do boju ruszył Tajfun. I to Tajfun wysuwa się na prowadzenie. Tajfun i Serpension. Serpension jest pierwszy. Serpension, White Lion, Tajfun. Serpension ucieka z pola, znakomicie finiszuje Primavera. I w celowniku Primavera, Serpension, Tajfun.